W świątyni Sybilli księżna Izabela Czartoryska zgromadziła szereg pamiątek narodowych po słynnych osobistościach z historii Polski. Wśród nich znalazł się szereg rzędów końskich, oporządzenia i siodeł po rodzie Sieniawskich, którego Czartoryscy byli spadkobiercami. Szczęśliwie wszystkie z tych obiektów przetrwały do dzisiaj i możemy je podziwiać w przestrzeniach Muzeum Książąt Czartoryskich. Spadkobierca zbiorów, książę Władysław Czartoryski, w roku 1865 wraz ze swoją siostrą Izabelą Działyńską oraz jej mężem wzięli udział w wystawie rzemiosła artystycznego w Paryżu, gdzie specjalnie dla polskich wystawców zorganizowano osobną salę polską. Znalazły się tam wspaniałe zabytki kultury wschodniej, orientalia tureckie, perskie, ale także inspirowane tymiż wyroby polskie. Należały do nich biżuteria, była tam m.in. pokazywana ikoniczna szkatuła królewska, ale także właśnie owe rzędy końskie. Jeden z nich, szczególnie interesujący, bo przykuwający wzrok widza czerwonym czaprakiem haftowanym złotogłowiem we wspaniałe motywy ornamentalne, wici roślinne, został sfotografowany na manekinie białego konia. Można powiedzieć, że manekin ten wzbudził szczególne zainteresowanie francuskiej publiczności. Fotografia bowiem rozeszła się w prasie i w różnych publikacjach dotyczących tejże wystawy. Isaac Strauss na cześć największych kolekcjonerów tejże wystawy skomponował szereg walców i polek. Jeden z nich poświęcony był księciu Władysławowi Czartoryskiemu. W tytule nut do tegoż walca znalazło się nic innego jak owy rząd koński osadzony na manekinie konia. Kilkanaście lat później Juliusz Kossak wykonał akwarelę przedstawiającą jeźdźca polskiego, który siedzi właśnie na koniu odzianym w ów rząd. Nie ma żadnej wątpliwości, że inspirował się dokładnie tą fotografią. Mało powiedzieć, że akwarela została podarowana księciu Władysławowi Czartoryskiemu i wisiała w masztarni tuż obok owego rzędu, które również będziecie Państwo mogli oglądać w klasztorku.